Siema, słuchaj, naprawdę duży głośnik, prawie osiemdziesiąt centymetrów wysokości. Cena to jest jego tylko dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych. Naprawdę cena petarda, dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych za osiemdziesiąt centymetrów żywej mocy, dwa duże głośniki, bluetooth, radio, słuchajcie, przenośny, wbudowany akumulator, e, możecie słuchać z pendrive'a za pomocą bluetooth, ma radio, które naprawdę świetnie odbiera, e, z karty pamięci, no kurde, naprawdę wymiata głośnik, ale co ja wam będę dużo o nim, o nim opowiadał, najlepiej tego posłuchać, już wam go puszczam, więc słuchajcie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, piszcie, dzwońcie, e, naprawdę warto, dwa lata gwarancji oczywiście e, na e, sprzęt, on jest nówka blaszka, e, zapraszam chętnych, nieduża ilość została, a teraz sezon imprezowy, więc słuchajcie, warto, warto coś takiego mieć i popisać się przed znajomymi, co tam wam będę dużo gadał. Imprezki, wszystko, zapraszam, dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych, taki głośniczek może być twój, hejka!